Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard i witam w kolejnym odcinku z rynku Steam i nie tylko. Dzisiaj sobie tak, pogadamy o graczach troszkę, więc będą Steam Chartsy, będzie troszkę rynku i kiedy oczywiście będzie promocja na Kopenhagę, to na co czekacie. I co ciekawe, na co nie mam odpowiedzi konkretnej, ale może was zaciekawię lub może wam dam jakąś podpowiedź, której nie wiedzieliście. Zobaczymy zaraz. Więc co, na szybkim wstępie możecie strzelić oczywiście subika na kanale, jeżeli jesteście nowi, bardzo fajnie było. To jest dla mnie przede wszystkim największe chyba wsparcie, jakie możecie mi dać i motywuje do działania. I co? SkinsMonkey, link do strony oczywiście w opisie, darmowe $5 z kodem ELZARD przy wymianie, więc bardzo spoko opcja, bardzo spoko bonus. Strona nie licza ceny naklejek, przez to wyjmiemy naprawdę tutaj fajne krawciki ze stronki i jest tego naprawdę dużo, więc tutaj polecam poszukać czegoś, na czym możecie naprawdę fajnie zarobić. No jest troszkę przedmiotów. Więc jak znajdziecie jakiegoś drugiego crafta, można go potem drożej opylić. Plus do tego przy wpłacie z moim kodem dostaniecie aż 35% bonusu do doładowania. Przy doładowaniu $100 dostaniecie 35 dolarków za friko. Więc bardzo spoko opcja, bardzo fajny bonus, link do stronki oczywiście w opisie. I zachęcam tak samo również do wbijania na mój drugi kanał, link również w opisie. Więc tak, może na wstępie jeszcze przed tym, co się stało na Sproucie, przed promocją na Kopenhagę. Przejdziemy sobie do Steam Chartsów. Jak wiecie, Steam Chartsy pokazują liczbę graczy. No i tutaj trzeba pochwalić, bo dawno nie spoglądaliśmy na nasze wykresy. A zobaczcie to, w ostatnie 30 dni plus 10% przychodu graczy. Czyli co? Czyli co możemy, jaki wniosek możemy z tego wysunąć? Że po pierwsze, ludzie trochę wracają do CS-a, na kogoś tu wróciła ochotka, więc to jest dla nas dobre. Chociaż nie zawsze rynek pokazuje straszne wzrosty, kiedy są wzrosty graczy, ale to i tak jest dobre. Druga sprawa pokazuje, że jednak te eventy troszkę przyciągają graczy, no nie? No bo jednak widać, że społeczność bardziej żyje tym majorem, jaki teraz jest, więc no eventy coś tam niecoś przyciągają, więc jak nadchodzi event, to nadchodzi też trochę kasy na rynku Steam, można tak powiedzieć. I naprawdę jest to spoko opcja, jak możemy zobaczyć w weekendy, no trzyma się ta liczba graczy tak naprawdę, jest to spoko, no 1 500 000, no to jest przeogromna liczba tutaj w pikach graczy weekendowych, więc naprawdę dużo i fajnie, że ludzie w to grają, wiadomo, gierka błędy ma jakie ma, tu już nie będziemy oceniać, fajnie po prostu, że tu nas interesuje to, że gracze przybywają. Druga rzecz, Sprout ogłosiło tutaj koniec działalności, okej? To jest bardzo tutaj dziwnym, jak tutaj użytkownik napisał, ruchem, ponieważ pozyskali nowych graczy. Okej, ja na info na bieżąco z tym akurat nie byłem, ale powiem tak. Naklejka jest przeładna, według mnie. I właśnie takie drużyny, które są, tak jak właśnie często omawiamy, są spoko inwestycją, to była jedna z naszych inwestycji, o której mówiliśmy, przypominam. Więc takie naklejki, które są spoko inwestycją właśnie i na przykład organizacja upada, zobaczcie, co się zaczyna dziać. Właśnie o tym mówiłem często w inwestowaniu. Patrzcie to. No i no ale zobaczcie, no kurwa alert, nie? Znaczy alert, no ban jeszcze mam, znaczy bana, co ja gadam, no guard mi się teraz restuje, więc tak naprawdę jeszcze nie mogę handlować na rynku, więc mnie tutaj trzęsie, że nie mogę sobie posprzedawać, bo w piku tutaj było pięknie, zobaczcie, 80 groszaków i ja pierdzielę, zobaczcie, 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 zobaczcie ile kasy. 5 groszy, 500 sztuk i 80.
No nawet nie ma co tutaj gadać, no ogromny wzrost, więc no naklejeczka przepiękną krotność zrobiła. Mam nadzieję, że wy poinwestowaliście ci, co oczywiście posłuchali mnie i wtedy akurat chcieli to kupić i na tym zarobili, bo to jest najważniejsze, żebyście wy zarabiali na tym. Ja, we mnie chuj, czasami ważne, żebyście wy zarobili, byście wy byli z tego zadowoleni, więc dobra. To jest ważna rzecz. Druga, kiedy będzie ta promocja na Kopenhagę? To jak powiedziałem na wstępie, jeszcze nie mam pojęcia. Znaczy jeszcze nie mam pojęcia. No nie, że tak, że przed innymi będę wiedział, kiedy jest, bo nie będę wiedział, ale generalnie na starszych eventach to było tak, że był event, wchodziły naklejki przed eventem, event się kończył, to prawdopodobnie praktycznie zaraz wlatywała promocja na jakiś event i dalej już ona tyle ileś trwała. Ostatnio ten w sumie ruch, że promocja idealnie jest po evencie, troszkę jest zaprzestany, bym tak powiedział. Event jest przedłużany, promka jest strasznie długo ponownie i nie wiemy, co się dzieje. No teraz mamy to wszystko zaburzone. Dlaczego? No bo wleciała Kopenhaga tak w sumie, no uznajmy to tak przymrużeniem oka w połowie Majora. No to bardziej przy starcie, ale w dalszym ciągu dajmy tutaj tą połowę Majora. I teraz tak. Kiedy promocja? No, jeżeli promocje były często nawet po już zakończeniu tutaj Majora się jeszcze nie pojawiały, tylko jeszcze parę dni potem, to teraz no to powinna być z dużym opóźnieniem. Ale z drugiej strony, jakby zrobili promocję od razu po skończeniu się turnieju i byłaby ta promka i ona by potrwała na przykład tylko tutaj daję przykład, 2 na przykład lub 3 tygodnie, byłoby ciekawie, nie sądzicie? Ja na takie coś, takiego czegoś, że tak powiem, <laughs> oczekuję. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja bym był, o kurwa, zobaczcie, to Sprout złota. Ile ona kosztuje? Ja pierdzielę. 66 zł. Czekajcie. Boże, jak ta cena urosła. Co tu się wydarzyło? Ja cię. No, dużo, dużo, szkoda, że złotych nie miałem. A czekajcie, Sprout Holo. Też chciałbym sprawdzić. Wiem, że trochę się wybijam z rytmu, ale... Ty, te sprouty mam. Ich kilka. No, to fajnie. Też za 6 ziko kupionych. To jeszcze za 4, patrzcie, jakby to się skupiło, te 30, Boże. Fajny ten zarobek był, ale nie skupiły się niestety. No ale trudno się mówi, dobra, nieważne to jest. Więc tak, więc liczymy na to, że promocja będzie oczywiście krótko, jak najkrócej się da, bo to będzie dobrze wpływało na to, kto w to inwestował i w sumie też dobrze wpłynie na Paryż, jeżeli też Kopenhaga będzie krótko. No ale wiadomo, to nie jest pewien, to jest tylko takie moje gadanie, więc tak naprawdę nie bierzcie tego tak naprawdę na poważnie. To jest tylko moje, wiecie, marzenie o tych, jak inwestycje powinny wyglądać, a czy to będzie prawda, to już jest w ogóle, patrzcie, to legendy 22. Czy to jest prawda, to już jest daleko od faktów, odsunięte i tego nie wiemy. Więc co widzowie, kodzik ELzard na Hellcase G4 Skins. Życzę miłego dzionka, możecie wjechać na SkinsMonkey, link w opisie. Trzymajcie się, cześć, cześć.